Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Lesław Ordon, przewodniczący Nauczycielskiej Solidarności. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pierwszy tydzień nowego roku szkolnego dobiega końca, a nauczycieli wciąż brakuje. Tylko w województwie śląskim w banku ofert dla nauczycieli znalazłam 460 ofert pracy, a w całej Polsce nadal ponad 4000. Co jest tego przyczyną?
Znaczy, jeżeli to byłoby tylko 4000, to jak na skalę kraju to nie jest dużo, ale tych etatów jest niezagospodarowanych albo zagospodarowanych tylko w inny sposób więcej. I co jest tego przyczyną? To, że nie ma zainteresowania wśród młodych, szczególnie mówię tutaj, mam na myśli młodych ludzi, nie ma zainteresowania podjęciem pracy w branży, nazwijmy teraz oświatowej, jako nauczyciele, z powodów warunków płacy i pracy.
Najbardziej brakuje nauczycieli specjalistów, pedagogów, psychologów, matematyków, języków obcych, też polskiego. Brakuje również nauczycieli wychowania przedszkolnego, jak sprawdzałam. I wciąż wielu nauczycieli alarmuje, że zamierza odejść.
Tak, jeśli tak, ja obserwując nasz rynek pracy, jeśli chodzi o nauczycieli, on na ten moment jest rynkiem pracy, gdzie tych nauczycieli brakuje, szuka się. Tutaj pani redaktor wymieniała przedmioty, w których brakuje, ale statystyki to nie pokazują, ale bardzo brakuje dużo nauczycieli zawodu w szkołach branżowych, czyli zawodowych szkołach. Tam najczęściej pracują osoby w wieku emerytalnym, ponieważ brakuje specjalistów, którzy by za te pieniądze, które oświata, czy w tym wypadku szkoły oferują, po prostu nie ma chętnych i nie przyjdą.
No.
To jest jedna rzecz.
Mhm.
Druga rzecz to jeszcze jest też istotne do powiedzenia. Pojawiły się teraz nowe przepisy dotyczące dzieci ukraińskich. Pojawił się warunek, że jeśli rodzic pobiera na dziecko 800+, to takie dziecko ukraińskie, jeśli nie uczęszczało do polskiej szkoły, ma uczęszczać. Wiemy, i to z danych ministerstwa i nie tylko wynika, że takich dzieci poza systemem edukacji jest kilkadziesiąt tysięcy w Polsce. Jeżeli teraz okaże się, że te dzieci fizycznie w Polsce są, no bo znamy też przypadki, że rodzic zarejestrował dziecko tutaj, pobiera świadczenia, a dziecko mieszka sobie na Ukrainie, no to już jest też patologia. I nie jest to prawidłowe działanie, ale jeżeli te dzieci są i one nie są w systemie oświaty, to rodzice będą musieli je teraz do tego systemu oświaty no, wpuścić, wprowadzić, tak?
Teraz, już, zaraz.
Teraz, już, zaraz. Ruch w szkole, zawsze szkoła planując swoją pracę, gdzieś to planuje już na wiosnę, tak? Jeżeli dzisiaj mamy wrzesień i dyrektorzy szkół uzyskają informację, że nagle w jego rejonie pojawi się, nie wiem, 10, 20, 50 dzieci, powiedzmy, które będą musiały zacząć chodzić od września czy od października, to tak zależy od tego, jak rodzice to zareagują, no to będzie bardzo burzyło reorganizację w szkołach, no bo upchnąć dzieci jako 30, 35 nie będzie to możliwe.
No bo raz, że klasy za duże, etc., no to trzeba będzie tworzyć nowe oddziały, a skąd tutaj nauczycieli wtedy brać? To wtedy się okaże, już abstrahując od języka, tak, czy to będzie po polsku, czy po ukraińsku, oczywiście nie mamy nauczycieli z dużej ilości, którzy by ten język potrafili w tym języku uczyć, no ale to pokazuje w ten sposób, że tych nauczycieli, jeśli brakuje, my szacujemy, że nawet 15-20 tysięcy, no to będzie ta liczba zwielokrotniona.
A w jakim języku?
O tyle, o ile trzeba będzie nowych oddziałów tworzyć dla tych dzieci ukraińskich.
Mówiliśmy o pieniądzach. Przyszły rok 5% podwyżki dla nauczycieli. Minister edukacji Barbara Nowacka wnioskowała o wzrost wynagrodzeń o 10%. No, jest połowa mniej, a nauczyciele wnioskowali o 30%.
To znaczy tak, to co było na bazie Komisji Trójstronnej ustalone 10%, 15%, przepraszam, to byłaby kwota, która prawdopodobnie wszystkie centrale by satysfakcjonowała. My jako Solidarność, wyliczając powiedzmy siłę nabywczą pieniądza, to jaka jest inflacja, jaka była, jakie są koszty życia, jak one wzrastają, to oprócz niezależnie od tego, że w styczniu była 30% podwyżka i to trzeba oddać, że to było na pewno znaczący w danym momencie ruch rządu, to jeszcze brakuje 20%. Stąd my jako Solidarność wnioskowaliśmy o 20%. I nie chodzi o to, że mamy wygórowane potrzeby czy ambicje, tylko jakby stwierdzamy, że te pieniądze by pokryły te wszystkie wydatki, koszty, jakie powiedzmy wzrosły i wzrosną w tym roku, koszty życia rosną.
No bo koszty życia cały czas rosną.
I pani redaktor, te niecałe 5%, o którym pani powiedziała, że to jest podwyżka, nie, to nie jest podwyżka, to jest waloryzacja inflacji. Bo rząd planuje na ten rok inflację w granicach około 5,2%. A to oznacza, że 5% to nie jest podwyżka, tylko waloryzacja, czyli wyrównanie tego, co ewentualnie może zjeść inflacja, a wiemy, że koszty będą wyższe niż te 5%, no bo mamy ETS-2, wzrost kosztów choćby energii elektrycznej, gazu w tym roku, której jeszcze nie odczuwamy, bo jest ciepło, więc na przykład gazu się prawie w ogóle nie używa, ale już na jesieni odczujemy to w swoich portfelach.
Mhm. No właśnie, nie da się ukryć, że w ciężkiej sytuacji i niepewnej sytuacji są przede wszystkim nauczyciele religii. Ministerstwo wyjaśnia, że obcięcie liczby godzin, no to efekt tego, że dzieci rezygnują z religii, no i tak dalej. I teraz może to jest kontrowersyjne pytanie, ale czy to nie jest dyskryminacja? Bo gdyby dać rodzicom możliwość i ocenić poziom niektórych lekcji innych, to pewnie wielu uczniów z chęcią zrezygnowałoby z niektórych przedmiotów, z których musi później chodzić i tak na korepetycje. No to czemu akurat religia?
Znaczy, dobre pytanie, dlaczego właśnie religia? No, można pytać, czy to jest prawdą to, że dzieci rezygnują, bo to nie jest tak do końca, że dzieci rezygnują z religii. Prawdą jest to, że takie mamy wrażenie, takie przeczucie, że to jest po prostu realizacja pewnego dalszego planu walki z Kościołem i z religią w ogóle. Bo jeżeli faktycznie wprowadza się w sposób chaotyczny zmiany, które no, łamią zasady ustawy, karty nauczyciela, zasady czy zapisy konstytucji, no to o czym to świadczy? Jeżeli powiedzmy nauczyciel religii, czyli katecheta świecki, tak, jest zatrudniony jako nauczyciel, czyli podlega pod kartę nauczyciela, to jest nauczycielem minimum zatrudniony poprzez mianowanie, to ten nauczyciel, no tu karta nauczyciela mówi, że ruch kadrowy jest do końca maja. Jeżeli rozporządzenie wchodzi w życie później i teraz słyszę, że w Polsce już są gminy, które zmieniają arkusze organizacyjne szkół, gdzie wykreślają jedną godzinę religii, no to w tym momencie już nie mówię o konstytucji, ale to są po prostu prawa człowieka, no ewidentnie łamane już nawet prawa międzynarodowe, tak? No bo nie można, prawo nie działa wstecz, nie powinno działać wstecz. Ktoś, kto wiedział, że jest zatrudniony i miał pełny etat, teraz we wrześniu się dowie, że połowy godzin nie będzie, czyli powiedzmy iluś katechetów będzie wyrzuconych na bruk. To są osoby świeckie, to są osoby mające rodziny, mające swoje zobowiązania, to są świetnie wykształceni nauczyciele. I co z nimi? No taka polityka jest absolutnie nie do przyjęcia.
No właśnie. Co z tymi osobami? Bo jeszcze no, mniejszy problem w cudzysłowie mają ci katecheci, którzy mają, nie wiem, potem mogą jeszcze uczyć matematyki, przyrody, no ale nie wszyscy mają kompetencje i przeszkolenie, żeby uczyć innych przedmiotów.
Znaczy ktoś, kto buduje swoją, powiedzmy, wizję pracy, jakby swoją, powiedzmy, ścieżkę kariery, jeżeli poszedł i skończył studia teologiczne, może by uczyć religii czy etyki, bo tu mówimy o tych dwóch przedmiotach, one jadą na jednym wózku, bo to są te same osoby, one kończyły studia teologiczne, to one mają, te osoby mają uprawnienia do nauczania katechezy, czyli religii czy etyki. W wypadku, kiedy mówimy o nauczycielach, którzy mają uprawnienia do innych przedmiotów, no tak, ale takich jest nieliczne. Taka jest grupa nieliczna. Większość to są osoby, które mają uprawnienia tylko do uczenia religii czy etyki. No te osoby w tym momencie tracą rację bytu, rodziny, zobowiązania, utrzymanie dzieci. Nie, no to jest w ogóle nie do pomyślenia.
No, bo kolejnym argumentem jest to, no, że jest rezygnacja oczywiście z religii, no żeby dzieci mogły, nie wiem, się pouczyć, żeby miały dodatkową godzinę, no to może problemem jest nadal przeładowany system nauczania, a nie ta religia.
Znaczy, no tak, nie problemem jest religia, tym bardziej podkreślamy to też, żebyśmy wszyscy mieli tego świadomość, że w Unii Europejskiej, bo mówimy najłatwiej nam mówić o Unii, w której funkcjonujemy, zdecydowana większość państw Unii Europejskiej, przedmiot religia jest przedmiotem normalnie funkcjonującym, gdzie są kraje, to jest 7 czy 8 krajów, niektóre landy Niemiec w tym wypadku również, są kraje, gdzie wręcz jest obowiązkowym przedmiotem.
gdzie nie można powiedzieć nie, nie jestem wierzący, to ja nie idę na lekcję religii. Jest obowiązkowym przedmiotem i teraz u nas w Polsce tylnymi drzwiami tą religię się wyprowadza. No w jaki sposób? No rozporządzenie, które zostało prowadzone, zakłada, że można łączyć oddziały na przykład, nie wiem, czwartą klasę z piątą, z szóstą, siódmą z ósmą klasą na przykład i łączyć oddziały, powiedzmy, grupę dzieci w takie klasy. Tylko żeby połączyć, to powoduje, że takie lekcje musiałyby się odbywać jako pierwsze lub jako ostatnie. I to też spowoduje, i już widzimy, że to powoduje, że zniechęca dzieci, no bo ktoś musiałby być wcześniej w szkole, czekać na swój przedmiot, bo nie wszyscy zaczynamy o 8, nie wszyscy kończymy o 14, czy o 13, czy o 15 lekcje.
Mhm.
Różne klasy zaczynają różnie i różnie kończą, więc to jest takie wypychanie przedmiotu ze szkół. No, można powiedzieć w domyśle, jest to walka z Kościołem.
I teraz pytanie, bo w swojej naturze szkoła powinna pomagać rodzicom w kształtowaniu młodych ludzi, ich postaw, ich wartości. No religia i etyka to nie tylko nauka o wierze, ale o historii, o właśnie pewnych postawach. No to dlaczego, jeśli są to osoby wierzące, dlaczego nie kontynuować i nie pogłębiać tego w szkole? Czy rodzice nie powinni i nie mają prawa tego oczekiwać od szkoły?
Tak, rodzice mają prawo, bo to też im gwarantuje konstytucja. To jest jakby po pierwsze. Po drugie, może to też tak trzeba też wytłumaczyć, że słowo religia, czy przedmiot religia, to nie jest przedmiot, czy głównie, czy jedynie, na którym uczy się pacierza, powiedzmy, czy zasad wiary, ale to jest tak, jak pani redaktor podkreśliła, jest to przedmiot, który, czy religia, ale w tym wypadku też i etyka, jest to przedmiot, który uczy, powiedzmy, pewnych postaw obywatelskich, patriotycznych, związanych z tradycją, z kulturą, z pewnymi wartościami, normami społecznymi, bycia uczciwym, pracowitym, nie kradnącym i tak dalej, i tak dalej. Więc to jakby pozostawiając poza kwestią wiary, to tworzy, tak, ten przedmiot, dlatego on jest ten przedmiot w Unii Europejskiej, w innych krajach, jest w wielu krajach też obowiązkowym, bo on właśnie poza tymi aspektami wiary, on przede wszystkim kształtuje postawy moralne i etyczne młodego człowieka.
Jakiś taki kręgosłup moralny po prostu.
Nie inne przedmioty, właśnie religia, czyli etyka. Więc atak tu jest tym bardziej nieuzasadniony, tylko pokazujący no, jakieś takie, nie wiem, zacietrzewienie ideologiczne. No nie wiem, jak to nazwać, ale tak to mniej więcej można odebrać i tak społeczeństwo to odbiera.
To skoro jest to niezgodne z konstytucją, niezgodne z prawem, no to co dalej? Co wy zamierzacie, jakie kroki podejmować jako Solidarność Nauczycielska, no żeby pomóc tym katechetom, którzy w tym momencie na początku roku szkolnego myśleli, że mają pracę, a okazuje się, że no nie będą jej mieli.
Znaczy na pewno jeśli chodzi jako związek zawodowy, bo tutaj jakby się na tym opieramy, jako jestem przedstawicielem związku zawodowego, Solidarność, więc to też zobowiązuje, bo jesteśmy związkiem mimo wszystko też i chrześcijańskim, o pewnych takich wartościach właśnie uniwersalnych, ale chrześcijańskich.
Więc nie pozostawiamy katechetów samych sobie. Już od początku, kiedy się ten zaczął problem, myśmy ich wspieramy, uczestniczymy w różnych działaniach, podejmowaliśmy inicjatywy prawne, zresztą opinię, którą myśmy wystawiali na temat jeszcze wtedy projektu rozporządzenia, właśnie, które zmienia tutaj kwestię dotyczącą choćby łączenia klas i prowadzenia lekcji religii. Myśmy tu wykazali, ewidentnie nasi prawnicy wykazali, <clears throat> przepraszam, że jest to łamanie prawa. No, wiemy, że Trybunał Konstytucyjny w tej chwili zabezpieczył jakby i zakazał.
No ale minister Nowacka powiedziała, że to nie obowiązuje.
No więc jeśli Trybunał Konstytucyjny mówi jedno, a pani minister mówi drugie, no to znaczy, że pani minister łamie prawo, łamie konstytucję i działa poza prawem. No, ktoś, kto reprezentuje resort edukacji w tym wypadku, pokazuje, że to prawo można łamać. No to jest też niewychowawcze. Jak ja bym jako nauczyciel w szkole coś takiego robił, no to od razu wylatuję z zawodu. Więc no coś tu jest nie tak.
Gościem rozmowy poranka był Lesław Ordon, przewodniczący Nauczycielskiej Solidarności. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Do widzenia.
Radio eM 107,6 FM.